Cześć, tutaj Hania ze sklepu wozimy się kropka p l. W oczekiwaniu na wiosnę chciałam Wam pokazać i zaprezentować wózek do biegania i nie tylko do biegania X-Lander X-Run. Co wyróżnia ten wózek? Przede wszystkim koło. Koło jest pompowane dwunastocalowe i jest kołem sztywnym. Boczne koła, oczywiście również pompowane, o rozmiarze szesnaście cali. Następnie jeśli chodzi o tylne koła, to bardzo jest charakterystyczny element w tym wózku, pochylenie tych kół. Mam nadzieję, że uda nam się to uchwycić. One są pochylone do środka, co powoduje, jak podaje producent, zwiększenie stabilności wózka podczas biegu. Kolejnym elementem są hamulce. Wózek ma dwa hamulce. Pierwszy to są hamulce nożne, postojowe, tak? Tu jest odblokowany, zablokowujemy. Czyli podczas postoju wózek nigdzie nam nie odjedzie. Drugi hamulec to jest hamulec ręczny. Podobna sytuacja, natomiast mamy pewność podczas biegu, podczas jazdy na rolkach przede wszystkim, mamy lepszą kontrolę nad wózkiem. Rączka wózku jest oczywiście regulowana. Oczywiście, bo to już powoli staje się standardem, czyli dopasujemy sobie do swojej wysokości. Wyściełana jest przyjemną ekoskórą. Jest również zabezpieczony element zamocowania hamulca ręcznego. Rzeczą, na którą chciałam zwrócić uwagę, bo bardzo mi się to podoba, to jest dzwonek zamocowany. Nie spotkałam się nigdy, żeby był dzwonek w wózku biegowym. Kiedy to jest przydatne? Kiedy na przykład bierzemy udział w biegach ulicznych, czy na przykład jedziemy szybko i chcemy, żeby ktoś nam ustąpił miejsca lub po prostu wiedział, że jesteśmy z tyłu, sobie dzwonimy. Super. Tak prezentuje się przód wózka. Jeśli chodzi o materiał, to wierzchnia warstwa została pokryta specjalnym impregnatem, który powoduje, że jest to materiał wodoodporny. Samo siedzisko. Pasy pięciopunktowe. Możemy je regulować w zależności od wzrostu pasażera. Dodatkowo są miękkie poduszki, które zabezpieczają przed obtarciem. W zestawie mamy pałąk. O tym, co jest w zestawie, powiem troszkę później. Więc tak się prezentuje przód. Bardzo często pytacie się, czy w wózkach biegowych jest regulowany podnóżek i zazwyczaj odpowiadam, że nie. Natomiast nie w tym przypadku, bo w X-Lander X-Run jest regulowany podnóżek. Teraz jest pozycja opuszczona tego podnóżka, natomiast jak pociągnę, podnóżek jest wyprostowany. Dodatkowo mamy też drugi podnóżek dla już starszych dzieci, który zabezpiecza przed dotknięciem nogami koła podczas jazdy. Budka wózku X-Lander X-Run teraz mamy w pozycji wyjściowej, natomiast możemy ją całkowicie złożyć lub powiększyć poprzez odpięcie zamka.
Teraz wiatr czy deszcz, dziecko zdecydowanie jest bardziej osłonięte. Podobnie, jeśli jest ciepło i chcemy dostarczyć dziecku świeże powietrze, czy chcemy zobaczyć, co one tam w środku robi, chcemy mieć wgląd na niego od strony osoby pchającej, otwieramy i tutaj pojawia się nam moskitiera. Oparcie wózka teraz jest w pozycji siedzącej, natomiast możemy odchylić to siedzenie, oparcie siedzenia do tyłu, maksymalnie w tej pozycji. Nie jest to pozycja super płaska, natomiast mocno odchylona do tyłu i według mnie komfortowa do snu naszego malucha. Dodatkowo, jak jest ciepło, możemy materiał, który znajduje się z tyłu, podnieść do góry. Wtedy i dziecko ma przewiew i mamy dostęp do niego ręką, buzią. Chciałam zwrócić Wam uwagę, co jest w zestawie razem z wózkiem, bo jest tego wyjątkowo dużo. Pierwszy to jest, jak już wspomniałam wcześniej, pałąk. Możemy go sobie nawet wyciągnąć z jednej strony, żeby dziecko wygodnie weszło lub wyszło. Drugim elementem to jest moskitiera. Ona jest sprytnie schowana w takiej kieszonce pod siedzeniem. W łatwy, szybki sposób ją montujemy. Tu są z boku takie guziczki, które zapinamy, żeby moskitiera nam nie spadła, nie od z jednej i z drugiej strony. I trzecim elementem, który schowałam w pojemnym koszu, tu pod siedzeniem, jest to pokrowiec na nóżki. Wyjątkowo ciepły, miły. Ściągnę moskitierę, żebyście zobaczyli, jak on już się prezentuje w wózku. Wózek X-Lander X-Run jest stosunkowo lekki, waży jedenaście przecinek sześć kilograma. Składanie jego jest również proste i też się składa do małych, kompaktowych rozmiarów. Co najpierw robię? Pałąk opuszczam na dół, rączkę również opuszczam na dół. Są dwa elementy z jednej i z drugiej strony, które pociągam do góry. Składam wózek do przodu. Co mi pozostało? Wyciągnięcie kół. Jeśli mamy potrzebę, również możemy wyciągnąć koło przednie. Jeśli nie, możemy zostawić. Ja wyciągnę, żebyście zobaczyli, jakich finalnie rozmiarów jest wózek. Na koniec chciałabym zwrócić Wam uwagę na jeszcze dwie rzeczy związane z tym wózkiem. Pierwsze to, że wózek X-Lander X-Run nie ma amortyzacji. Natomiast ma pompowane koła, ma lekko pochylone która, koła, które zwiększają stabilność tego wózka. Bardzo dobre wyposażenie. Pałąk, moskitiera, pokrowiec na nóżki. Myślę, że jest to ciekawa alternatywa dla osób poszukujących wózka do biegania, który jest w pełni wyposażony. Cena również jest bardzo atrakcyjna. W opisie przesyłam link do tego produktu.
I dodatkowo chciałam zwrócić uwagę, że wózek ten może być już używany od pierwszych dni życia. Możemy dokupić do niego gondolę, fotelik samochodowy, ale o tym już opowiem w kolejnym filmie. Także zapraszam i do zobaczenia.